Siema, z tej strony Dziela, to jest Spacecraft. I w dzisiejszym odcinku zbudujemy automatyczną kopalnię. Jak? Zapraszam do oglądania. I tak, e, pomiędzy odcinkami, poza odcinkiem raczej, e, troszeczkę pokopałem, żeby na dzisiejszy odcinek nie męczyć was po prostu e, kopię kobla. Tylko zebrałem materiały, dwadzieścia dwa diamenty, potrzeba chyba z, nie wiem, o wiele mniej, ale nadal. Trochę złota, lapis i przygotowałem sobie już yy, pomieszczenie na rakietę. Tak, tu będzie silos. Wiem, to jest strasznie małe. Nie wygląda jak wielki budynek Space Cakes, jak to jest napisane. Ale no cóż, yy, szczerze nie chcę, żeby to było jakoś super duże. Więc dobra. Mm. I dzisiaj pobawimy się modem yy, Buildcraft. I, i głównie narzędziem Quarry. Do czego ono będzie służyć? Służyć będzie do tego, że za pomocą niego wydzielimy teren, który będzie po prostu kopał i rurami będzie przenosił materiały do skrzyni. I tak, planuję zrobić obszar pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli około dwa i pół tysiąca kratek przestrzeni. Czyli jedna warstwa, dwa i pół tysiąca kratek. Dużo? Trochę. Yy, bo tak, yy, chcę za pomocą takich właśnie dużych yy, zebrać potrzebne materiały, dużo potrzebnych materiałów na rakietę i wszystkie urządzenia potrzebne do przeżycia w kosmosie. Więc tak, yy, będziemy potrzebować głównie, będziemy potrzebować quarry, będziemy potrzebować yy, pipe'ów, będziemy potrzebować rur, yy, silników, oczywiście na początku zwykłe stone'owe, zasilane na węgiel. Ale yy, chodząc po yy, mapie, yy, gdzieś niedaleko znalazłem źródło po prostu. Yy, o, tutaj wyjdę. Yy, źródło po prostu yy, oleju. O, jak tu możecie zobaczyć, tutaj jest sporo oleju do yy, przerobienia. Bo jeżeli nie wiecie właśnie, co oleju robi się paliwo, a paliwo zasila te żelazne silniki, które są mega wydajne i mega przyspieszają pracę. I tak, musimy zrobić też bardzo dużo skrzyń. Czemu? Bo Quarry, jeżeli będzie na full mocy, mówię na full mocy, mam na myśli, oj byczku, dużo mocy, to będzie to zżerać bardzo dużo bloków naraz. I coś właśnie jebło.
Okej. Więc tak. Yy, ja uporządkuję szybko ekwipunek i zaczniemy craftować pierwsze rzeczy. Okej, zebrałem trochę drewna, yy, pół staka, bo na razie tyle styknie. I tak, potrzebujemy najpierw zbudować landmarki. Do czego one będą służyć? Nam będą służyć po prostu do określenia terenu. Potrzebujemy czterech. Dodajemy do, do nich yy, lapis. Mamy landmarki. Za pomocą właśnie ich zrobimy sobie cały teren pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeśli się nie mylę, to jest jeszcze urządzenie, yy, przedmiot, który nam pomoże. O, marker connector. Yy, wręcz potrzebujemy. To tak, yy, wooden gear, bardzo prosto się robi. W ogóle bardzo lubię mody typu yy, Buildcraft, takie techniczne, bo one bardzo może są trochę skomplikowane, ale dają mega satysfakcję, jak to wszystko się zautomatyzuje, naprawdę. Yy, dobra, Stone Gear, mm, bardzo prosto się robi. O, achievementy jeszcze wbijam. Stone Gear po prostu robimy tak, to otaczając, robimy kolejne. I tak, yy, też mam sporo żelaza, bo dużo pokopałem. Ale naprawdę, yy, na modach tak trudno się kopie w ogóle cokolwiek, bo to jest tyle ich jest nowych rud, że trudno się zorientować. Hej, czy to jest yy, walony diament, czy to jest może coś innego, czy może silikon, czy uran. I bardzo mi się to myli. Ale dobra, znajdźmy miejsce, gdzie będziemy chcieli w ogóle to wybudować. Mm, najlepiej jakby to był mega płaski teren, ponieważ e, zanim kopalnia się zrobi, to musi najpierw oczyścić teren. Niestety tutaj nie widzę na mapie. Oj, nie tej mapie, o Jezu. Nie widzę, jest sam las. Tu góry jeszcze. Hmm. No chyba, żeby zbudujemy na wysokości. Możemy w sumie. Yy, to w sumie bym zaczął od tego. pięćdziesiąt kratek. Hmm. No właśnie to jest najgorsze, znaleźć przejście. Oczywiście mogę zrobić sobie dziesięć na dziesięć, albo szesnaście na szesnaście, tak po kolei chunk. Ale nie chcę dużo zajmować się yy, samą kopalnią, chcę, żeby jak najwięcej wykopało naraz. Długo to będzie trwało, prawda? Ale uważam, że będzie to bardziej efektywne. Dobra, mm, zrobimy tak. To zrobimy lekko na wysokości. Yy, żeby jak najmniej po prostu... O kur... Okej. I'm dead. Nowe mopki jeszcze. Ale dobra, zrobię to na wysokości. Yy, dobra, to poczekam na dzień w sumie.
Poczekam na dzień i zobaczymy się mm, rano. <laughs> Dobra, w oczekiwaniu na dzień w sumie to mogę skraftować resztę rzeczy potrzebnych. Zacznijmy od quarry. E, potrzebujemy tak, Diamond Geara, Golden Geara, Iron Geara, Diamond Pickaxe'a. Wszystko się robi w miarę prosto. To jest jak wszystko polega na mm, upgrade'owaniu. Czyli żeby zrobić totalną ilość, musimy mieć aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem aż yy, zwykłych drewnianych. Dobra. O, na styk, S? Dobra, teraz yy, wszystkie upgrade'ujemy sobie na yy, stone'owe. I tutaj zaczyna się zabawa, bo tak, potrzebujemy ile? Yy, tak, nie, nie, dobra. Wszystko i tak upgrade'ujemy sobie na żelazo. Tak naprawdę. I od tego się zaczyna cała reszta. Otóż yy, teraz potrzebujemy yy, czterech złotych. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Otaczamy to złotem. Mamy Golden Geara i potrzebujemy teraz tylko dwóch diamentowych. O. I mamy Diamond Gear. Yy, teraz potrzebujemy po prostu zwykłego Diamond Pickaxe'a. I wszystko łączymy. Czyli tak, tak, tak. Ojej, nie tak. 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 I mamy quarry. I to będzie nam turbo ważną rzeczą. Dalej, yy, z ważnych rzeczy, które będą nam potrzeba. Stirling Engine. Potrzebujemy do tego pistona. Czyli yy, pod... zrobimy yy, dwa silniki. Zrobimy jeden, dwa silniki zwykłe yy, na węgiel i jeden yy, na paliwo. Później to podmienię, ale najpierw zróbmy po prostu takie najbardziej po prostu podstawowe. Yy, oj, na odwrót. Potrzebujemy trzech pistonów i mm, dwóch stone gearów. Wszystko się opiera na tych gearach, kocham to naprawdę. Czyli raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I potrzebujemy też glasa. Mm, nie mam... O. Ja pierdolę. O kurwa, gdzie się... Fuck. Co je... Jebane achievementy. Pierwszy raz mi achievement zabił. Ale są... Ej, expo zachowałem.
The fuck? Dobra. Ej, ja myślałem, że exp się nie będzie. Ej, jak jak się... A w sumie, czy będziemy bawić się w enchanty? Czy nam się będzie chciał bawić się w enchanty? No trochę nie. Bo skoro mamy tyle modów takich technicznych i możemy sobie po prostu zrobić zbroję Turbo Uber, nie? Albo broń Turbo Uber. Bo wiem, że nawet jest broń palna tutaj. Ale dobra, jest mod na groby. Zajebiście. No jest. Ej, główkę mam! Dobra, to ilość główek będzie oznaczała, ile razy zginęliśmy. Ej, zajebiste. Naprawdę, ej, nie wiedziałem, że to jest w tym modzie. Dobra, mm, przyjmij glasa. To jest limestone. Kurde, jego nie przepalę, potrzebuję tylko piasku. Dobra, a, a w sumie jeszcze jest dzień. To idę ogarnąć w sumie ten landmarki. Dobra, widzimy się na miejscu. Dobra, chyba na tej mniej więcej wysokości zrobimy. Jakby przez tą górę poprowadzę po prostu rury. Hmm, czyli stawiamy tutaj jeden landmark. Oj, nie tu, nie tu, nie tu. Tu. Tu możemy chyba jego kon-, y, połączenie zobaczyć później. I tak, pięćdziesiąt kratek w tamto, czyli zapisujemy kordy. jeden. Dobra. No to lecę na trzysta osiemdziesiąt. O, jak widzicie, jest połączenie. Możemy zadekować, żeby widzieć już. Ok, teraz w tamtą musimy iść. Czyli w tamtą stronę mm, przez około trzydzieści jeden. O Jezu, to naprzód to będzie... O, dodawało się, zajebiście. Dobra, no to osiemdziesiąt kratek. Hop. Oczywiście zbuduję się jakąś platformę sensowną. O, i nam od razu zaznaczyło. A nie, jak mówiłem, zbuduję platformę, żeby mieć łatwy dostęp do silników, bo przykładowo silniki potrafią się przegrzewać. Szczególnie te na paliwo. Tam kolejnego, ostatniego landmarka postawię. Postawię quarry. Oczywiście quarry nic nie będzie robiło bez zasilania, ale szczerze to jest mało istotne. I nie będzie musiał nawet dużo niszczyć. Dobra, czyli tutaj mniej więcej osiemdziesiąt jeden, trzysta trzydzieści. I uwaga, mamy to. Postawione wszędzie. Teraz możemy nasze quarry postawić w czcigodnym miejscu.
I myślę, że quarry będzie tam na górce. Mówię, przekopię się jakoś, ale to zrobię naprawdę poza odcinkami. Na odcinkach chcę pokazywać te ciekawe rzeczy w modach, a nie te nudne. Czyli typu kopię kobla. Nie wiem, może to na streamach będę robił. Ale tylko na streamach. I tak, i teraz quarry stawiam tak. I chuja źle postawiłem. No kurwa ze mnie debil. Dobra. Poczekajcie chwilę. O! Dobra, i widzicie, tak duży teren to będzie obejmować. O, to będzie dużo materiałów i dużo po prostu do kopania. Dobra, te landmarki yy, nie będę zbierał, bo one są w miarę tanie. Niech się one zespawnują. I tak, na początku musimy zbudować zasilanie, czyli to, co już zaczęliśmy robić, nie dokończyliśmy. Yy, zbuduję najpierw pierwszy silnik, pierwsze jakby już pipy i pierwsze skrzynki. Bo ta maszyna oczywiście, mm, jak mówiłem, będzie zawierać bardzo dużo materiałów. Pewnie zrobię jakiś system filtrujący, który będzie po prostu mm, przerzedzał te mało ważne rzeczy typu cobblestone. Ale dobra, skończyliśmy na silniku, yy, brakuje nam yy, glasa. Okej, to nie ma problemu. Dobra, mamy glass i stone gear, piston i jeżeli się nie mylę, drugi cobblestone. Mam to. Stirling Engine. Zrobię jeszcze dwa takie. Nie, jeszcze jeden taki. I zaczniemy już się stawiać. Dobra, mam dwa Stirling Engine i w sumie mógłbym już wam pokazać, jak na, na czym to będzie polegać. Jak to będzie to wszystko działać. Ale za, zanim musimy zbudować jeszcze rury. Przykładowo, no te najbardziej podstawowe. Zbudujemy, myślę, może nie kwarcowe. Bo ja potrzebuję... Kurde, nie mam kwarcu. Kwarc by się przydał. Stone'owe. Ale one są strasznie wolne. Czy zainwestujmy. Zróbmy ironowe po prostu mm, rury. Zrobimy ich dwadzieścia cztery. Zrobimy skrzynki. sześć skrzynek i lecimy. Oho, no, robi się noc. Więc co, no szybko to ogarnijmy. I chcę tutaj zginąć już kolejny raz. Ok, jak tu widzimy, ja to rozkopię. I zrobię nasze pierwsze połączenie. Bo otóż, na razie nie będzie potrzebowało dużo miejsca. Załóżmy, tu postawimy sobie dwie skrzynki. Tu rura. Postawimy tak, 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 tak.
I łączymy to ze sobą, gdybym mógł tylko. O! Mamy połączone. I uwaga, stawiamy tak, pierwszy silnik i drugi silnik. Do jednego węgiel, do drugiego węgiel. Potrzebuję szybko zrobić sobie mm, dźwignię. Bo one się, oczywiście się odpala dźwignią, nie? Tradycja. Pierwsze. Drugie. I tak, yy, teraz yy, widzicie ten laser. Ten laser będzie nam niszczył po prostu bloki, które stoją po prostu między tej oto przestrzeni, którą właśnie tutaj zaznaczyliśmy. Czemu? Bo tutaj postawi się cała maszyna. To ile pobiera coala? Nie aż tak tyle, jak myślałem. Myślałem, że będzie gorzej. Ale oczywiście to nadal nie będzie stykać. To nadal będzie strasznie mało. Oczywiście to działa na dwa silniki, więc to jest turbo szybkie. Ale, jak widzicie, żadnych bloków teraz się nie robi. Teraz po prostu wszystko się ustawi. I my, żeby następny odcinek już zrobić yy, całą zmechanizowaną pod paliwo, tak myślę. Yy, bo po prostu będzie o wiele to wydajniejsze. No chyba, że... No bo wiecie co, w następnym odcinku pokażę wam, jak zrobić paliwo. Muszę mieć kontencik. Okej, yy, i tu wam rzucam timelapsa, jak to się będzie robić. Więc papatki. I uwaga, zaczęło się. Yy, teraz co widzicie? Widzicie tutaj, że budują się frame'y. Yy, One po, po prostu zamienią, zaznaczą, można by powiedzieć, cały obszar. Już nie macie landmarków. Jak widzicie, no zeżarło mi trochę tego coala. No dwa. Więc tak, więc się, kiedy to się robi, ja pozbieram trochę drewna, bo boję się, że ten coal to troszeczkę nie styknie. Ah. Mówię, chcę jak najszybciej się przenieść na paliwo, bo paliwo będzie o wiele yy, efektywniejsze. I można powiedzieć, że tańsze. Ja, jak robiłem testy mm, na Creative'ie, to widziałem, że paliwo naprawdę mega wolno się zużywa. Jedyne, co się szybko zużywa, to woda, która to ochładza. Ale bądźmy szczerzy, wody to można mieć pod dostatkiem. Więc dobra, ja się zamykam, frame'y się robią, a ja kopię. Kopię drewno. Tak. Elo.
Dobra, pozbieram trochę drewna. Mam go w opór, więc te kurde silniki się szybko nie zatrzymają, więc troszeczkę wam pokażę. Myślę, że pokażę wam, jak to wszystko działa. Yy, jeszcze z tymi rurami i skończymy na ten odcinek, bo jak widzicie, muszę popracować nad jedzeniem. O, brakuje trochę. Muszę jakieś moda wgrać na jedzenie. O, już się tam kończę powoli. Akurat dzień wstaje. O, tam już ostatnie frame się dodają. I zaczynało. I zaczęło się. Dobra, i tak. Teraz to się ustawia, jeżeli się nie mylę, w odpowiedniej pozycji i zacznie niszczyć pierwsze bloki. Oczywiście yy, na razie mało będzie tych bloków, bo mówię, yy, specjalnie wybudowałem tak wysoko, żeby po prostu nie było takiego terenu, nie? Teraz będzie nam prawdopodobnie zbierać drewno. Więc poczekajmy, aż pierwsze bloki zaczną się pojawiać w czeście. O! O! Co jest? Dobra, wracam, zrobiłem złote, bo myślałem, że się, y, będą działać tak samo. Dobra. Ja to łączę w ten oto sposób. Tutaj robię tak. Nie przechodzi to dalej. Dobra. O! To poczekajmy, aż zniszczy mm, kolejną rzecz. No niszcz się szybciej, no ty szmaciuro jedna, dobra, idź. O, tam... A nie, dobra, tam nie zniszczę. Dobra, mały failik był. Ale spokojnie. Zaraz, zaraz będzie. O, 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 o! Patrzcie, wykopało. Ta rura. O, o, o. I wpadło do chesta. I tak będzie z całością. Jak widzicie, to jest przestrzeń dwa i pół tysiąca bloków. Czyli dwa i pół tysiąca bloków razy, nie wiem, z sześćdziesiąt da mnóstwo takich małych główienek typu cobblestone, ale też bardzo dużo rud. Oczywiście, jak są diamenty, to oczywiście bardziej efektywny będzie fortuna, ale bądźmy szczerzy. Who asked? Więc ee, tak, ja to bardziej rozbuduję, pewnie dodam e, więcej skrzyń, większy system pipe'ów, spróbuję znaleźć zastosowanie dla ironowych, może źle je wykorzystuję. A tymczasem ja się z wami żegnam. Obiecuję, już ten pasek głodu będzie pełny. I, i co? Siema!